Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Assassin's Creed. W tym odcinku rozpoczniemy nową grę, tak więc zapraszam na film.
Mamy problem. Nie mogę zakotwiczyć go przy wspomnieniu. Przeżył zbyt wielką traumę. Odrzuca terapię. Wycofuje się.
Desmondzie, spróbuj się
Ze mną jest również Wiechu, znany jako Dawid Mielewczyk.
Spróbuję go ustabilizować.
Siema.
Tak więc kręcimy razem. Co mnie chuju pchasz?
Słuchaj mojego głosu. To, co cię otacza, nie jest rzeczywiste.
Ci jebnę za chwilę.
To tylko obrazy przeszłości. Nie mogą cię skrzywdzić.
O matka, już nie pamiętam, jak się to robiło.
Cholera, to nie działa!
Tak więc jakbym coś jebał, to nie moja wina.
Proszę dać mu chwilę, panno Stillman. Pierwszy raz nigdy nie jest prosty.
Pierwszy raz jest bez gumki.
Tracimy go!
A nie prosto.
Wystarczy, panno Stillman.
Musimy go natychmiast odłączyć.
W porządku, Desmondzie. Postaramy się cię odciągnąć.
No. Chyba sobie przypominam, że Animusa będą odłączać. Tak, dokładnie.
W porządku?
Mówiłem, że nic mu nie będzie.
Miał orgazm, to wiecie.
Spokojnie, właśnie ocaliłem pańskie życie.
Ocaliłeś! Porwaliście mnie! Podłączyliście do tej rzeczy!
Animus. To jest Animus.
Nawet nie wiem, kim jesteście! Dlaczego mi to robicie?
Bo lubią.
Posiada pan informacje, których potrzebujemy, panie Miles.
Informacje? Na litość boską, jestem zwykłym barmanem! Czego ode mnie chcecie, żebym was nauczył mieszać martini?
Wiemy, kim pan jest. Czym pan jest.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Nie mamy czasu na gierki. Jest pan asasynem. I czy się to panu podoba, czy nie, w pańskiej głowie znajduje się coś, czego chcą moi pracodawcy.
Jak zwykle po rozpoczęciu nowej gry jest zjebany filmik, tak więc musicie chwilę poczekać.
Nie jestem żadnym asasynem. Już nie.
Tak, pańskie akta zawierały jakąś wzmiankę. Coś o ucieczce. Wyjątkowo szczęśliwie się złożyło.
Czego ode mnie chcecie?
Wypełniania naszych poleceń. Animus pomoże nam znaleźć to, czego potrzebujemy. A potem będzie pan wolny.
Nie ma mowy, żebym znowu tam wszedł.
W takim razie będziemy kontynuować naszą pracę, uprzednio wywoławszy u pana śpiączkę. A kiedy skończymy, zostawimy pana na pewną śmierć. Szczerze mówiąc, jest pan przytomny tylko dlatego, że ten sposób jest szybszy.
Jesteś szalony!
To jak będzie, panie Miles? Życie czy śmierć? Proszę się położyć.
Tak więc znowu się kładzie. Tak szybko jak kurde jakiś słupek. Czuję jak konserwa, jak on do tego wszedł.
Gdzie ja jestem?
Wewnątrz animusa.
To znaczy
To projektor do odtwarzania pamięci genetycznej w trzech wymiarach.
pamięci genetycznej.
Chyba potrzebne będzie krótkie szkolenie. No dobrze. Zaczniemy od czegoś prostego. Czym jest wspomnienie, panie Miles?
To jest odtworzenie wydarzenia z przeszłości.
Unikalne dla jednostki pamiętającej to wydarzenie.
Da, jasne.
A gdybym panu powiedział, że ludzkie ciało zawiera nie tylko wspomnienia danej osoby, ale także jej przodków, może pan to nazwać pamięcią genetyczną, jeśli pan chce.
Nie wiem, czy to będzie gameplay, natomiast będzie on trwał około 10, maksymalnie 13 minut.
Migracja, hibernacja, reprodukcja. Skąd zwierzęta wiedzą, kiedy i dokąd się udać?
Ponieważ mam słaby internet i niestety, ale upload by trwał za długo.
Co dokładnie zrobić?
Zwierzęta mają instynkt.
Teraz bawi się pan w semantykę, panie Miles. Fakty pozostają faktami. Te stworzenia posiadają wiedzę, pomimo braku doświadczenia, z którego ona wynika. Od 30 lat próbuję zrozumieć, jak to możliwe.
Potem to tak do potęgowa lecisz, dolecieć nie może.
Dokonałem niesamowitego odkrycia. Nasze DNA działa jak archiwum. Zawiera nie tylko przekazywany przez pokolenia materiał genetyczny, ale również pamięć, wspomnienia naszych przodków.
Zsij myszkę.
A więc Animus pozwala wam rozszyfrować i czytać te akta DNA.
Ja ci zgolę tą brodę, kutasie jebany.
Dokładnie.
Jest mały problem. W tym wypadku próbujemy uzyskać dostęp do konkretnego wspomnienia. Niestety, kiedy próbujemy otworzyć twoją pamięć, twój umysł wycofuje się.
Napierdalać.
Brakuje ci pewności, żeby wejść w ciało swojego przodka. To właśnie stało się wcześniej.
To wejdź w jakąś kobietę, a nie w ciało przodka geju.
Zostałeś wyrzucony z docelowej pamięci i wypchnięty do bardziej stabilnego stanu.
Dlaczego?
To twoja podświadomość. Stawia opór. Odkryliśmy podobne reakcje u pacjentów, którzy pod hipnozą ponownie przeżywali traumatyczne wydarzenia. Nie mogą przeskoczyć bezpośrednio do określonej pamięci. Trzeba im w tym pomóc. A nawet wtedy mogą wystąpić problemy.
Więc co można z tym zrobić?
Znajdziemy pamięć, z którą możesz się zsynchronizować, a później przejdziemy dalej.
Pamięć ram.
Przywykniesz do tego. Na razie bliżej się nie dostaniemy, więc będziemy musieli zacząć od tego. Wczytuję teraz program szkoleniowy.
Tak więc jakieś szkolenie.
Ostrzeżenie. Przepływ danych niestabilny. Próba odzyskania synchronizacji.
Zostaw moją fajkę.
Witaj, obiekcie 17. Szkolenie to ma za zadanie pomóc Ci w przystosowaniu się do systemu kontroli Animusa. Dalsze instrukcje za chwilę.
Wskaźnik synchronizacji przedstawia stopień zgrania ze wspomnieniami twojego przodka. Jeśli kiedykolwiek spadnie do zera, Animus cofnie cię do ostatniej zsynchronizowanej lokacji.
Patrz, jak skacze. O, skurwysyn. Ten bruch.
W tej chwili jesteś na granicy desynchronizacji. Postępuj zgodnie z poleceniami, tak aby przywrócić stabilność systemu.
Dajesz, mała.
Animus wykorzystuje system lalkarza do sprawowania kontroli nad działaniami twojego przodka. Buduje podprogramy mające sprawdzić twoje przystosowanie do urządzenia.
Ten dobrze rucha.
Zaczniemy od sprawdzenia podstawowych działań każdego elementu.
Jech, nie puszczaj tych kółek. I zadymisz cały pokój.
Stojąc w miejscu, wykorzystaj przycisk głowy, aby rozejrzeć się po otoczeniu. Dobrze. Następnie użyj pustej dłoni, aby przejść koło ludzi niosących dzbany tak, aby ich nie upuścili. Udaj się w stronę znacznika, aby kontynuować proces synchronizacji.
To za szmaciarz. Ej, muszę kurwa wziąć od nowa. Ja by tu wbiegł na pałę, ale to mnie nie zaliczy.
Świetnie.
Trochę dziwne sterowanie jest, ale to nic.
Animus rozpoznaje różnicę pomiędzy dwoma rodzajami działań. Niezwracającymi uwagi i zwracającymi uwagę. Działania niezwracające uwagi są społecznie akceptowalne. Działania zwracające uwagę są nakierunkowane bardziej na akcję. Przytrzymaj przycisk działań przyciągających uwagę, aby zobaczyć, jak twój wyświetlacz zmienia kontekst polecenia lalkarza.
O, ja, nie ja. A!
Wspaniale. Aby kontynuować synchronizację, przetestujemy kilka działań w trybie przyciągania uwagi. Chwyć i rzuć tego człowieka w stronę znacznika, używając przycisku pustej dłoni w trybie przyciągania uwagi.
No i nie gadaj, że to mnie zaliczyło, bo ten szmaciarz krzywo leciał.
Dobrze.
Very good, motherfucker.
Używanie przycisku nóg w trybie przyciągania uwagi pozwoli ci biec sprintem. Przydaje się to do ucieczki przed strażnikami lub zbliżenia się do celu. Jednak uważaj, aby na nikogo nie wpaść, gdyż możesz stracić równowagę i przewrócić się na ziemię. Biegnąc sprintem, musisz dotrzeć do znacznika, zanim zrobi to ten człowiek.
Świetnie.
No, napierdalamy.
Animus dostarczy ci również innych istotnych informacji. Ikona statusu społecznego informuje cię o twoim statusie. Wkrótce zostanie to wytłumaczone w odpowiednim kontekście. Ten symbol pojawia się, gdy obserwuje cię żołnierz. Kolor żółty oznacza, że jest on nieświadomy, kim jesteś lub tylko coś podejrzewa. Aby zobaczyć zmianę w poziomie świadomości, skrycie zabijesz tego żołnierza.
Szybciej.
Najpierw namierz cel.
Ja wiem, jak to się robi.
Teraz wybierz swe ukryte ostrze.
Nie, brzuchu.
Po wybraniu ostrza podejdź do żołnierza i zlikwiduj go, używając przycisku uzbrojonej ręki.
Ja nie mogę, jest takie ciekawe. No, a teraz mam nadzieję, że mieczem.
Kto widział, co tu się stało?
McCain. Niewierny, za chwilę będzie.
Zwłoki zwróciły uwagę drugiego żołnierza i sprawiły, że stał się czujny.
I od życia.
Można to rozpoznać po czerwonym wskaźniku obserwacji. Zachowania agresywne lub społecznie nieakceptowane spowodują adekwatną reakcję. Sprowokuj żołnierza. Ikona statusu społecznego zmieniła się, pokazując, że zostałeś zamaskowany.
Chodź tu, skubańcu.
Skorzystaj z drabiny, aby uciec z pola widzenia żołnierza.
No chodź, szmaciarzu, nie zatrzymuj mnie. Co ja mam uciec?
Wracaj tu!
O Boże.
Wspaniale. Żołnierz stracił cię z pola widzenia.
Ja chcę go zabić, ja nie chcę uciekać, no bijama.
Teraz pobiegnij do ogrodu na dachu, aby się ukryć. Dobrze. Twoja ikona statusu wskazuje, że jesteś w tej chwili ukryty, ale żołnierz wciąż cię szuka. Poczekaj, aż twój status ponownie się zmieni.
To bez sensu.
Świetnie. Żołnierz zgubił twój ślad. Jesteś w tej chwili anonimowy i możesz wyjść z kryjówki. Wspaniale.
Już?
Bycie anonimowym będzie napełniać twój wskaźnik synchronizacji i ułatwi ci wykonywanie zadań asasyna.
Tak więc dalej są nauki o skradaniu, różnych takich pierdołach.
Istnieje wiele różnych miejsc, w których możesz się
Niestety tego wam pokazywać nie będę. Zapraszam do następnego odcinka. Nara.
Turn up the speakers. Turn up the speakers.